Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie serii ZAGRAJMY w Spyro 2 Gniew Ripto, a dzisiaj przed nami Zefir. Wezmę sobie jeszcze łyczka wody. Okej, cutscenka wprowadzająca. Ups, cenzura. Okej, jesteśmy już na miejscu. Sprawdźmy, co mamy tutaj do zdobycia. 400 diamentów, 4 kule i talizman. Jest to póki co chyba najbardziej rozbudowany etap, jaki mieliśmy do tej pory. No w porządku. Zobaczmy, co masz do powiedzenia, gościu.
Dobra, Spyro, sytuacja jest niewesoła i wygląda następująco. Pryzoptaki przyparły nas do muru. Szukamy ochotnika, który wysadzi w powietrze cały ich arsenał. Padło na ciebie.
Standardowo. Pułkownik Ryk. Okej, wow, panie, panie, tak się nie bawimy. Tu już widzę, mamy na samym wstępie masę wrogów do pokonania. Widzę, że w tym etapie będzie ciekawie. Już nas bombardują, ledwo tutaj weszliśmy. Więc faktycznie klimat wojenny tutaj jest. Okej, to mamy piąteczkę. Dobra. Przyjęła tam kwaczonogu. Zejdziemy sobie tutaj na dół. Pozbieramy. Okej, dotychczas chyba mamy w miarę wyczyszczone. Jeszcze zobaczymy tutaj. O ty, a mi zakosił. Panie, panie. No. Okej, tego już kolejnego pokonaliśmy. Tam orzeła. Czy czym tam jest ten ziomeczek? Dobra, możemy przejść teraz sobie na spokojnie na drugą stronę. Uspokój się. Wow. Ale bomba przeleciała obok głowy.
Diabelskie działo odmawia mi współpracy. Dasz radę rozwalić to ptaszysko, żołnierzu? Dalej, nie ociągaj się!
Spoko, spoko, ogarniemy.
Okej. I sobie otworzymy drzwi od razu. Super. Jeszcze rozejrzymy od razu dookoła, czy tutaj czegoś nie ma. Właśnie, tu już mamy skrzynkę. Okej, tu mamy latający balon. No i tych dwóch gamoni latających. Dobra. Tu jakieś podejrzane drzwi są. Okej. Jakieś sekretne przejście. Teraz sobie wszystko na spokojnie pozbieramy. Dobra. I tu nam wybuchła ta skrzyneczka. Tak jest. I tu gdzieś nieopodal był ten balon, jeśli się nie mylę. Czy nawet tutaj się stukł? Chyba tutaj spadł. A i tu coś jeszcze widzę z daleka. To mi się wydawało. Wydawało mi się, jakbym widział jakiś diament. No i nic, dobra, najwyżej na koniec się tym zajmiemy. Jeśli coś by zostało. Dobra, możemy sobie na spokojnie przejść dalej. O, żeż ty. Aj, aj, aj. Troszkę żeśmy oberwali tym razem. Więcej ostrożności. Dobra. To wszystko leży kolejne. To tu uspokój się. Ty też spokój, wszyscy mi tutaj. Bo poszczuję ogniem. No i okej. Już spokój jest. Już 50. życie. Niewiele ich straciliśmy póki co. Głównie przez czystą głupotę. Okej, tu mamy kolejną armatę. I zapewne możemy sobie nią zbić ten balonik. Troszeczkę za wysoko. Dobra. I te drzwi zapewne możemy otworzyć. O, prawie, prawie. Okej. Drzwi otwarte. I możemy sobie przez nie przejść. No, na dole widzę, że jeszcze jest mnóstwo rzeczy do zrobienia. Oj. I tam już są zadania na dwa orby. Kurczę! No to mi się udało.
Okej, teraz wróć, cofniemy się tutaj. I lecimy ze wszystkim od początku. Kurczę, ten latający gamoń mnie uderzył. No znowu. Okej, życie kolejne, przyda się. To jest prawda zwariowany etap. Dobra, zaraz sobie ich tutaj wszystkich wyczyścimy, żeby był spokój. To inaczej to nie da rady. Nidyrdy, proszę pana. Okej. Oj, oj, oj. Dobra. Tu mamy, widzę, kolejną skrzyneczkę. Dobra, i tych tutaj trzeba wykończyć, bo to będzie nas cały czas denerwowało. Dobra, dostał. I teraz tutaj jeszcze te drzwi zapewne trzeba będzie otworzyć. No kurczę, trafić nie mogę. Okej, udało się. No i ładne boom mamy na sam koniec. Dobra, to jeszcze są diamenty. Które się rozsypały z tej skrzyneczki. Okej, tu możemy sobie przejść do tego ziomeczka, co jest zapewne zakończenie etapu. Teoretycznie.
Ho, ho! Co za wybuch! Całe szczęście, że nie zdjąłem hełmu.
Kapral Haust.
A, jeszcze coś. Pułkownik kazał ci to dać, jeżeli zdołasz sforsować obronę bryzoptaków. Dobra robota, żołnierzu.
No ja wiem. Dobra, i mamy kolejny talizman. Bodajże jeszcze dwa nam zostały przed walką z bossem. Więc już bliżej jak dalej. Dobra, i w tym momencie myślę, że możemy sobie już zejść na dół i zacząć kombinować, co trzeba zrobić, żeby otrzymać kulę. Mamy ich aż cztery. Cztery kule są. Dobra. I to jest, w tej gęstej trawie jest dużo diamentów poukrywane, które bardzo łatwo przeoczyć. Więc się troszeczkę rozejrzymy tutaj. A tak to w razie czego będziemy na koniec grzebać. Dobra. Okej, tu mamy gościa. Co masz do powiedzenia?
Jestem mała Bullpist. Moje łaciate słoniki gdzieś znikły. Przez te ciągłe bitwy nic, tylko się płoszą i uciekają. Pomożesz mi zagonić je do zagrody?
No spoko. Dobra, najpierw 5 słoników musimy znaleźć. Okej. Dobra, tu jest jeden słonik.
Zapewne trzeba będzie je właśnie w ten sposób transportować. Tak jest, dobra. O, tu jest jeszcze. Właśnie coś mi świtało, że tutaj jeden będzie siedział. Tylko co on tak... O właśnie. Się lekko zaklinował. Dobra. Okej, jest pierwszy. No tu widzę drugi. Najprostszy taki był. Trzeci. Co one tak kurczę po tych rogach chodzą strasznie. Trzeci. Okej. Teraz tam jakąś drabinkę. Więc niewykluczone, że tam będą kolejne. Tak, ale nie tylko to tutaj znaleźliśmy. Mamy tutaj też wściekłe ptaszyska, które w nas nawalają bombami. Zaraz je uspokoimy. Teraz poczęstujemy ich ogniem i się uspokoją. O kurde. Dobra, już chyba dwa ptaszyska leżą. Okej. Nie obyło się bez obrażeń. Dobra, teraz byśmy sobie zapewne w ten sposób jakoś właśnie możemy je wyżej wysadzić. Okej, teraz wejdzie sobie na drabinę. I tu jeszcze pewnie coś jest. Oho, to jest ta śmieszna... Kurczę. Znowu jest tutaj ten śmieszny wazon, który nam przez cały etap ucieka. No dobra. Nie, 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 morda, do góry, do góry wchodzisz. Tutaj to nie wolno. Czekaj, najpierw sobie przeniesiemy tam. Żeby nam już właśnie nie próbowały schodzić na dół. Dobra. Okej, w tym momencie mogę sobie wejść na tą półeczkę z jedynką. O, tu jeszcze zostawiłem diament. Bym potem, kurczę, szukał. Dobra. Okej, to myślę, że możemy już sobie ten wazonik tutaj zdmuchnąć. Tak jest. Okej, on się przeniósł nam. Już wiem, gdzie to jest. To jest bodajże przy tym działku jednym. Jeśli dobrze pamiętam. Kurczę, nie, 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 mordo, nie schodź tutaj na dół.
No ale teraz sobie zagonimy. Już tam schodź na dół, Ryu. Ty tutaj nie kombinuj, tylko w tą stronę. Zapraszam, tak jest. No nie w tą, no. Oporni wy jesteście, dramat. Już, kysz. Obydwoje na dole, obydwoje, dobra. No okej, jeszcze się jakiś diamencik znalazł. Dobra, jest czwarty. I tu będzie piąty słonik. Okej.
Dzięki, Spyro. Oto drobne podziękowanie za twój <laughs> trud.
Spoko. Pierwsza kuleczka jest.
Miałam jeszcze dwa słoniki, ale kilka dni temu na dobre straciłam je z oczu.
Dobra, jeszcze dwa łaciate słoniki musimy znaleźć. Okej, okej. Chociaż coś mi się kojarzy, że ja w ogóle nie szedłem tutaj na dół. No właśnie, tutaj miałem przejść i nie zdziwię się, jak one tutaj gdzieś będą.
Co to za blask strzelił tam z okna? Tego okna na górze, głuptasie! Profesor zapewniał, że pracuje nad sposobem, bym wrócił do Julii, ale dawno go nie widziałem.
Szeregowy Romeo, okej. Znajdź profesora. Dobra. Okej, tu mamy wspomnianą Julię. Dobra, dobra, dobra. Tylko my przyszliśmy na razie póki co w innej sprawie, nie chcę mieszać dwóch zadań. Już teoretycznie tak się to już wydarzyło samo. Ale okej, dobra, tu mamy pierwszego słonika. Super. A gdzie jest druga mordka? Teoretycznie, o właśnie, jest tutaj. Dobra. Na razie sobie odpuszczę diamenty, bo i tak będę musiał tutaj przyjść. Nie ma co teraz się z tym bawić. No nie, nie, nie! O kurczę, ale go wywaliło, halo. To jakoś tak mocniej na nie wpływa grawitacja i moje uderzenia, zauważyłem. Zdecydowanie. Tak samo jak nie mocniej na te, co można było je kulami ognia uderzać. No co on tak, co to teraz? Dobra. W sumie odległość jest zdecydowanie dalsza, może to jest taki po prostu rodzaj uproszczenia. Dobra. Ty się uspokój. Za dużo pajacujesz. Okej, znalazł się już tam, super. Ten drugi był gdzieś, no właśnie, tam. Tu widzę, mamy jakieś sadzonki. Tak. Nie do końca pamiętam ten etap, ale wiem coś właśnie, że było z sadzonkami. Prędzej czy później. Gdzie on, kurczę, wpadł tutaj, dobra.
Dobra, dobra. Mordko łaciata. Tylko żebyś ty mi, kurczę, nie spadł z powrotem na dół. Ja bym bardzo tego nie chciał. No. Powiedz. Dobra, super, znalazł się po drugiej stronie. Kurczę, chyba znowu go <laughs> przerzuciłem tutaj. Efekt odwrotny do zamierzonego chyba się stał. Gdzie on, kurczę, wyparował? Dobra, nic, spróbujemy najpierw. A dobra, są obydwa tutaj, okej. To tyle dobrego. Już myślałem, że go gdzieś wystrzeliło go gdzieś tak daleko, że zgubiłem go z oczu. Dobra, już, już, już. Wypadł mi z tej jaskini, bo tu się bardzo ciężko was przemieszcza. Dobra, ten już się sprawia u swojego pana. Teraz jeszcze tego dziada. Kyszaj, kyszaj tam. Okej. Okay. Dobra, lecisz tutaj. Tak jest. Okej, jest już szósty. No nie, mordo! O, nie. Jeszcze tam ładnie do góry, tam, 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 tam. Okej. No nie, okej. Oj, jeny. Dobra, no mniej więcej w ten sposób. Dobra, kurczę, teraz trzeba go szybko tam dostarczyć, żeby już mi znowu gdzieś tam nie nawiał. A raczej samym sobie nie zepsuł. Dobra, siódmy, uff.
Zaimponowałeś mi. Odnalazłeś wszystkie 7 słoników. Oto zasłużona nagroda.
A jak? Dobra. Ale to nie zmienia faktu, że nadal mamy jeszcze full roboty w tym etapie. Więc teraz możemy sobie na spokojnie zejść. Chociaż chyba już chyba sobie ten wazonik ogarnę, dopóki jeszcze pamiętam, gdzie go miałem, bo on był właśnie dokładnie tutaj. Tak. Dobra, teraz jest... Okej, trzeba się cofać coraz dalej. Na początek etapu w zasadzie. To jest przy tych pierwszych słomianych chatkach.
Dokładnie, i wazonik jest tutaj. Dobra, i teraz jest na samym wstępie etapu. W porządku. Okej, mamy tutaj naprawdę sporą ilość diamentów. Dzięki temu. Już przekroczyliśmy 4000. Tych, co posiadamy oczywiście przy sobie. O, tu jeszcze leży dyszka. No właśnie, opłacało się tutaj cofnąć. Zdecydowanie. Bo byłaby ona dla mnie problematyczna na sam koniec. Może dzięki temu uniknąłem wracania się na sam początek prawie. Dobra, teraz możemy sobie przejść do zadanek, które były gdzieś tutaj nieopodal. No zgadza się, dokładnie tutaj. Tak jest. Tu musimy sobie jeszcze wyeksplorować wszystko. Tu mamy właśnie bardzo dużo rzeczy jeszcze niezebranych. To tam jest jakieś nasionko, ale to zapewne zaraz się wyjaśni, o co z nim chodzi. Tu widzę, jest dużo takich jakby miejsc do zasadzenia ich. Dobra, tu mamy diamenty. Bardzo dobrze ukryte w tej trawie. Okej, wydaje się, że na ten moment wszystko. Teraz możemy sobie iść tutaj do góry. I kazał nam tamten Romeo znaleźć profesora, który jest właśnie tutaj.
Spyro, mój zuchu, mam dla ciebie magiczną fasolkę, znaczy ziarenko. Gdzieś tu było. O, już jest. Może zasadzisz je w ziemi i sprawdzisz, co z niego wyrośnie.
Dobra. Okej, tak logicznym tokiem myślenia tutaj mamy kilka miejsc na sadzonkę, a tam było jedno, więc teoretycznie dzięki temu zdobędziemy drugą sadzonkę. Dokładnie, właśnie tutaj. Tak jest. Oj. Dzięki temu mamy już dwie sadzonki i będzie nam prościej dostać się do kolejnych miejsc. Tak logicznie patrząc w ten sposób. Bo to by było pewnie na zasadzie, że tutaj którąś by jedną wkopał, a dalej co? Oj. Troszkę nas odbiło.
Dobra, i teraz możemy to sobie pewnie jakoś zlikwidować. No właśnie. Okej, mamy drugą fasolkę, czy tam ziarenko. Jak zwał, tak zwał. Dobra, i w ten sposób możemy sobie wkopać tutaj. Tak jest. Okej, dzięki temu dostaniemy się do kolejnego ziarenka, które możemy sobie wykorzystać zapewne tutaj. Właśnie, udało nam się nawet trafić. Dobra. I mamy kolejne ziarenko. Może trafię z takiej odległości. Może się uda. O, na styku, super. Dobra, jesteśmy. I tu mamy jakieś ptaszyska, które chcą nam usilnie przeszkadzać. Ale im się to niezbyt udało. Dobra. Super, udało się trafić. Teraz dzięki temu mamy platformę, żeby dojść sobie tutaj na spokojnie. Tak jest. Teraz tutaj. Okej, tu mamy profesora.
Brawo, Zuchu! Oto dwa kolejne ziarenka, dzięki którym przejdziesz dalej. A i jeśli możesz, weź to ze sobą. Tylko przeszkadza mi w kieszeni.
Ja to bardzo chętnie przyjmę. Super, już 40 kula. A w tym etapie mamy do zdobycia jeszcze jedną. Okej. Tutaj nie widzę żadnej dziurki, więc zapewne będzie potrzebna nam u góry jedna. Wow! O nie, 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 nie tak to miało wyglądać. Miałem ją tam przenieść. O, nie da się tak mocno. No dobra. To zrobimy jeszcze inaczej. Bo tu właśnie widzę, że nam zajmuje od razu całe przejście, całą platformę. Co zostawimy tutaj. A tej drugiej sobie użyjemy, bo zapewne będzie nam potrzebna, jak wejdziemy tam na tą platformę wyżej. Może trafię stąd? Chociaż chyba nie jest to konieczne, żebym stąd rzucał. Lepiej będzie i wygodniej raczej stąd. Tylko żebym trafił. Okej, udało się. Teraz mogę sobie teraz wziąć drugą. Na spokojnie i przejść. No właśnie, tutaj.
I wkopać kolejną. Może troszeczkę z lepszym wykonaniem. Dobra.
Romeo, Romeo, ach, gdzieżeś ty, mój Romeo? O, oto i Romeo. Proszę, weź to, już nie będzie mi potrzebne.
Spoko, nie ma problemu. Chętnie przyjmę. Okej, mamy 41. kulę. Okej, swaty nam się udały. Tylko my nadal potrzebujemy jednego diamentu, który może być, kurczę, dosłownie wszędzie. Ale masakra. Dobra, zapewne widzimy się, jak już go znajdę. Bo coś czuję, że to troszeczkę może mi zająć. Dobra, widzę go. Mamy ostatni kryształ. Czy tam diament. Tak jest. I tym samym udało nam się ukończyć etap w 100%. Więc możemy sobie wyjść z etapu. I w tym momencie mamy cutscenkę końcową. O, odegrał się. <laughs> I w tym miejscu się z wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego.